Pan ironizuje z tej propozycji taktyki w polityce europejskiej, którą proponujemy rządowi od dłuższego czasu. Tylko że, panie redaktorze, moglibyśmy się z tego śmiać i ironizować w sytuacji, w której dwa lata temu toczono, toczone były spory i mówiono właśnie dokładnie w taki sposób, jak pan mówi: o, tacy twardziele z Solidarnej Polski, oni nie wiedzą, jak negocjować, tutaj trzeba szukać kompromisów. Tylko że te kompromisy były poszukiwane, były zawierane, a okazuje się, że każdy nowy kompromis rodzi nowe żądania. I dzisiaj jesteśmy, panie redaktorze, w momencie, w którym jednak możemy trochę podsumować to, czy to, co pan ironizuje jako zdecydowana polityka, byłaby w tej sytuacji lepsza, czy gorsza od kompromisu.
Panie ministrze, ale czy problemem, czy, czy naprawdę największym problemem jest moja ironia, czy, wa, czy nie jest większym problemem no, pewien brak konsekwencji w waszych słowach?
Natomiast, natomiast słowa
No bo ja tylko wskazuję panu, że jeżeli oskarżacie o poważne polityczne błędy e, liderów partyjnych, no to i ich należałoby w takim razie rozliczać. A pan mówi, ro, rozliczmy ich w ten sposób, że wyrzucimy Szymańskiego. No to ja mówię, to za mało, więcej, odważniej.
Panie, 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 panie redaktorze, panie redaktorze, oczywistym jest, że w naszym obozie nikt nie kwestionuje przywódczej roli prezesa Jarosława Kaczyńskiego.
Do czasu, prawda?
Natomiast, panie redaktorze, panie redaktorze, pan minister Ziobro jest na odpowiednim poziomie doświadczonym politykiem, który może wygłaszać również osobiście tezy na temat błędów premiera Morawieckiego.
Do czasu.
Ja powiem otwarcie, ja jestem niedoświadczonym politykiem, ja się nie czuję w roli e, mówienia o liderach politycznych naszego obozu.